Dzień dobry. Proszę Państwa, rząd Indii zdecydował się na obniżenie stawek celnych na zarodki służące do krystalizacji diamentów metodą CVD. Obniżka jest dość spora, bo z 25% do 20%. Ma to ożywić sektor diamentów produkowanych, krystalizowanych laboratoryjnie. Przy okazji rząd Indii planuje również zwiększyć sprzedaż platyny, dlatego że obniżono stawki celne na platynę, obniżono o 6,4%. Z 25% do poniżej 20% w tym momencie, czyli też z jakiegoś powodu promocja platyny na rynku indyjskim się zaczyna. Zobaczymy, jaki to będzie miało wpływ na branżę w przyszłości. Oczywiście nie omieszkam Was o tym informować. Dziękuję bardzo za uwagę. Do usłyszenia.